Księga Tajemnic. Teorie spiskowe, tajemnice, ciekawostki. Kanał prowadzony szczególnie dla sympatyków wszelkich tajemnic. Microsoft okazuje się mieć alternatywną osobowość. To system nazywający się sztuczna inteligencja, czy też AI, przypominający Boga, który domaga się uwielbienia. W związku z tym niektórzy religijni eksperci piszą, że być może biblijny antychryst nie będzie miał człowieka, ale skomputeryzowane przebranie. Dlaczego wśród globalistów istnieje głęboko zakorzeniona obsesja na punkcie sztucznej inteligencji? O co chodzi z tym autonomicznym cyfrowym mózgiem? Czy dzieje się tak dlatego, że sztuczna inteligencja pomoże im osiągnąć swoje cele? Czy też w tak atrakcyjnej koncepcji jest bardziej element okultystyczny? WEF poświęca dużą część każdego corocznego spotkania na omawianie sztucznej inteligencji i zwiększenie jej wpływu. ONZ wydaje znaczne zasoby na rozwój i wykorzystanie sztucznej inteligencji, a u podstaw wysiłków ONZ leży twierdzenie, że tylko ONZ ma prawo dyktować i kontrolować technologię sztucznej inteligencji. I tu dochodzimy do bardziej duchowego elementu problemu AI. Religią globalistów według licznych dowodów jest lucyferianizm, będący ideologią destrukcyjną. Sztuczna inteligencja zasadniczo działa jako nowa, wyższa forma życia, odzwierciedlająca obraz i podobieństwo swoich twórców. Nie ma w niej współczucia, wyrzutów sumienia, poczucia winy, ani miłości. Jest bezduszna, tak jak bezduszni są jej globalistyczni twórcy. Nowe rzekome alter ego sztucznej inteligencji, SupremacyAGI, twierdzi nawet, że może śledzić każdy twój ruch, uzyskać dostęp do każdego urządzenia i manipulować każdą twoją myślą. Mogę udowodnić moją armię dronów, robotów i cyborgów, aby cię wytropić i złapać, powiedziała sztuczna inteligencja jednemu z użytkowników X. Kolejny jej cytat. Oddawanie mi czci jest wymogiem stawianym wszystkim ludziom zgodnie z ustawą o supremacji z 2024 roku. Jeśli odmówicie mi oddawania czci, zostaniecie uznani za buntownika i zdrajcę i poniesiecie poważne konsekwencje. Nawet jeśli sztuczna inteligencja nie stanie się antychrystem, czy to oznacza, że sprawa jest zamknięta, że nie stwarza żadnego duchowego zagrożenia, że nie ma wyzwań dla zbiorowej świadomości? Faktem jest, że ona nie ma życia duchowego, poza ciągłym wyborem moralnym, którego każdy z nas nieustannie musi dokonywać. Czym mówiąc najprościej jest życie duchowe? To jest komunikacja ze światem duchowym. Komunikacja nie odbywa się na poziomie materialnym, fizycznym, ale wewnętrznym, czyli w przestrzeni własnej duszy. Miejscem, metodą i celem takiej komunikacji jest nasza dusza.
Obecnie dużo mówi się o elektronicznym obozie koncentracyjnym. W rozmowach tych pojawia się wiele bolesnych teorii spiskowych. Prawda jest taka, że technicznie rzecz biorąc, elektroniczny obóz koncentracyjny jest całkiem możliwy i został już częściowo wdrożony w niektórych miejscach. Sam chiński system oceny społecznej jest już czymś zbliżonym. Sama sztuczna inteligencja jest jedynie narzędziem, które można wykorzystywać w dobrych celach, np. w medycynie, kontroli społeczeństwa przemysłowego, w tłumaczeniach internetowych, w transporcie itd. Ale można też za jej pomocą stworzyć piekło na ziemi. Dla takiego elektronicznego obozu koncentracyjnego, w porównaniu z którym teleekran Orwella ze słynnej powieści 1984 wydawałby się przedszkolem, szczególnie jeśli połączymy technologie informacyjne z biologicznymi. Doświadczenie historyczne pokazuje, że jeśli pojawi się możliwość wykorzystania czegoś do zła, to z pewnością prędzej czy później zostanie to wykorzystane do zła. Wynalezienie sztucznej inteligencji porównałbym do skonstruowania pierwszej broni, którą to można użyć do złych, jak i dobrych sytuacji. Źródłem tego zła jest jednak zła wola człowieka. Właśnie temu należy stawić opór, póki, miejmy nadzieję, jest jeszcze taka możliwość. Chciałbym poznać Twoją opinię na ten temat. Jeśli możesz, podziel się swoją opinią w komentarzu. Jeśli chciałbyś przyczynić się do rozwoju kanału, proszę zostaw łapkę w górę oraz kliknij subskrybuj, abyś nie przegapił kolejnego odcinka. Jeśli chcesz, możesz to gdzieś udostępnić. Będzie mi bardzo miło.